Ile jest warty uśmiech mojego pacjenta? Kiedy jest niedziela i będę prowadzić sesję klinicznej terapii wodnej dla moich pacjentów, to wiem, czuję całym swoim ciałem i sercem, że będzie to dzień pełen radości. Kiedy jesteśmy razem w wodzie, kiedy mogę spojrzeć prosto w oczy mojego pacjenta, to widzę uśmiechnięte oczy i spokojną, promienną twarz. Dla moich pacjentów to wyjątkowy dzień, wyjątkowa chwila, kiedy mogą zapomnieć o swoim bólu i ograniczeniach. Cieszymy się wspólnie. Za tym uśmiechem ukryta jest terapia. Pacjent czasem nie jest jej świadomy. Uśmiech przychodzi, bo sprawiam, że pacjent czuje w swoim ciele mniej napięć i mniej bólu. Cieszę się, że mój pacjent nie traktuje naszego spotkania jako terapii, lecz jako aktywną formę, okazję do wyrażania siebie poprzez ruch, gesty, mimikę twarzy i słowa. Dzięki mojemu doświadczeniu i sekwencjom ruchowym mogę wpływać na ciało pacjenta, a dzięki temu na jego samopoczucie i radość. Dla świata zewnętrznego uśmiech pacjenta jest oznaką radości, a dla mnie jako terapeuty klinicznej terapii wodnej jest oznaką dobrze prowadzonej terapii, w której krok po kroku buduje w ciele pacjenta prawidłowe napięcie mięśniowe. Jestem świadoma, że moja terapia nie byłaby tak skuteczna bez wsparcia rodziny pacjenta, rodziców i rodzeństwa. Rodzice, kierując się dobrem swojego dziecka, zawsze szukają najlepszego wsparcia jego rozwoju. Od chwili, kiedy je znajdą, są w pełni zaangażowani w proces terapii. I tak postrzegam rodziców moich pacjentów klinicznej terapii wodnej. Za każdym razem stają na wysokości zadania. Przyjeżdżają na basen, czasem nawet setki kilometrów i przygotowują swoje dziecko w innych warunkach niż domowych do terapii. Dziękuję im za zaufanie, bo oddają mi pod opiekę na czas terapii swoje dziecko.
Aleksandra Kozierowska.
Cieszę się, że rodzice wdrażają moje wskazówki, których efekty widzę na kolejnych sesjach terapeutycznych. Jeszcze raz dziękuję rodzicom za ich zaangażowanie, zaufanie i wsparcie w trakcie sesji. Czas terapii to też chwila, w której rodzeństwo może być razem w wodzie i wspólnie czerpać radość. Takie chwile budują we mnie poczucie spełnienia, a u moich pacjentów poczucie bezpieczeństwa. Gdybym znowu miała dziewiętnaście lat i miała wybrać swoją drogę pracy zawodowej, ani przez chwilę nie zastanawiałabym się. Ponownie wybrałabym ścieżkę terapeuty klinicznej terapii wodnej, by nieść pomoc i radość moim pacjentom.